Siemanko śniadanko, słuchajcie, zanim przejdziemy do materiału, to chciałem powtórzyć info, które publikowałem na Facebooku ostatnio. No w sensie jestem już po tych wszystkich egzaminach i innych duperelach i w sumie nawet zaczyna mi wracać ochota do nagrywania. Również zaczynam mieć troszeczkę więcej czasu, aczkolwiek nadal jest go tylko minimalnie więcej. W każdym razie no zamierzam nagrywać coś częściej, będzie Takena, będą recenzje, czy będzie Pokédex? No bez przesady. Nie no, okaże się co będzie, ale teraz muszę zrobić zaległy unboxing Akibento ze stycznia, bo mam spore opóźnienie i jak mi się wpienią tutaj, to już mi w życiu żadnej paczki nie wyślą. I w sumie ten materiał będzie trochę inny, bo z pewnych powodów dźwięk jest dodany przy montażu tym razem, no to ten, zobaczcie co było w styczniowym Akibento i pamiętajcie, że Akibento na kolejne miesiące możecie kupić z mojego linku, który znajdziecie w opisie. Także pierwszą rzeczą był scouter z Dragon Balla. Wiecie, to takie urządzenie służące do pomiaru mocy. Tylko że w tym przypadku nie mierzy mocy. To takie plastikowe gówienko, które po prostu możecie sobie założyć na łeb i być jak Vegeta. Aczkolwiek poziom seksapilu jest w tym wypadku over nine thousand. Koszulka była chyba jedną z najlepszych jak do tej pory. Był na niej Jotaro, Saitama, Goku, Zoro i Izuku Midoriya, czyli postacie z różnych shonenów. Tutaj nie ma się co za bardzo rozwodzić, ciuch to ciuch, jeden z wielu, lecimy dalej. Następnie oczom mym ukazało się pudełko z figurką z One Piece'a. Można było trafić jedną z czterech postaci, a mnie trafiła się Monet i jej szczęśliwy biust. Chyba jak na razie najbardziej quality figurka w Akibento i od razu zaznaczam, że mam na myśli jakość wykonania, a nie gabaryty tej opierzonej panienki. Następne były naklejki z Boku no Hero Academia, nie byle jakie, bo to takie naklejki bez kleju, co się je na szkle przydupca i się trzymają. Fajny gadżet, ale kuźwa, na początku byłem zdziwiony, że to się nie chce do szafki przykleić. Dopiero potem z czasem się kapnąłem, że a, to się na szybie mocuje. No ale do szafki przykleiłem sobie kolejną rzecz, czyli taką okrągłą naklejkę z Chibi Jotaro. I w sumie nie wiem czemu jest Chibi, zarówno na naklejce jak i na koszulce, no ale wymyślili sobie, że robić cieniasa z badasa jest fajnie. Jednak za sam fakt, że coś z JoJo stanowi zawartość tej paczki, należy się spory plus. Dalej dostałem breloczek z Durarary. Naprawdę wszystko i wszyscy w tym fandomie przypominają mi dookoła, że powinienem obejrzeć tę serię. I cóż, może najwyższa pora. A breloczek całkiem ładny. I następnie jest kolejna naklejka przedstawiająca youtuberkę. Któż by się spodziewał, tym razem jest na niej nie kto inny jak Peach Milky Tea, której kompletnie nie znam.
Okej, kolejny item mnie rozpierdolił i chyba nie muszę mówić, że planuję wybrać się w tym do hipermarketu, gdy będzie w nim przecena. No i na koniec jeszcze taka malutka przypinka z tematyką paczki, na której możemy dostrzec e, Misakę z Toaru Kagaku no Railgun. No i to by było na tyle, trzymajcie się ciepło, a kolejny film za dwa miesiące. Taki sucharek sytuacyjny, mam ochotę na jakiegoś takenę czy coś, także jak mówiłem, pewnie będzie niedługo. Także ten, no na razie, do zobaczenia wkrótce.